Siema, siema, siema. No dalej jestem chory, nie? Dalej jestem lekko przeziębiony, nie? Dalej się nie wyleczyłem. Siema wszystkim, cześć. Miałem się wcześniej odpalić, ale najebałem się jak żul też. To też mi nie pomogło. Natalka była na fejmie, ale też na Natalkę się nawet wyjebałem. Na streama się wyjebałem, na Natalkę się wyjebałem. Najebałem się jak żul i chuj, nie? Wyjebałem się na Natalkę, wyjebałem się na streama, na wszystko się wyjebałem. Bo Natalią trzeba mieć na rolki, ale rolki za zimno jest. Może do zoo pójdę za Natalką. Albo gdzieś do środka trzeba iść. Nie wiem, gdzie mam iść z Natalką. Chciałem pójść na rolki, ale rolki, za zimno na rolki. Jak na serio myśli, że Albert wygrał dwie rundy, to chyba mocno w głowę goś upadł. I dużo ludzi na TikToku pisze, że Albert wygrał. Ja nie dostałem żadnego czystego ciosu. Wszystko przyjmowałem. Łokieć, przedramię, mam wszędzie siniaki. Mam wszędzie siniaki. Ja wszystko przyjmowałem na gardę. Tu, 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 tu. Raz, weszło czysto, raz. Jest ślad. Raz, raz weszło czysto chyba. Raz weszło czysto, a tak to ja wszystko przyjmowałem na gardę. I on się męczył przy tym. On w kurwę siły. Kopnięcie zabiera w kurwę siły. I on miał swój najlepszy moment, jak mu zajebałem łokcia, odpoczął kurwa na ziemi 5 minut, wtedy miał swoje 5, miał swoją chwilę, bo miał chuj tlenu. A tak, gdybym ja mu tego łokcia mu nie zajebał, to on by w ogóle nie miał tlenu, nie? I miał wtedy swoje 5 minut, bo nabierał tlenu, ale w trzeciej rundzie bym go wykończył, nie? Bo patrz, w drugiej, jakbym nie walnął tego łokcia, to on by nie odpoczął, on nie miałby swojej chwili, a ja bym całą rundę dalej tam przeleciał w drugiej rundzie na nim. Kiedy ja bym nie walnął łokcia, to on by z tego parteru nie wstał. M, E, N, F, M, E, O, T. G, O. No. Trzy odpadły? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No odpadały, odpadały jak zęby, nie? Odpadały jak zęby, nie? Odpadały jak zęby. No, fajny, fajny pomysł, nie? Tylko że no, mojej legendy nikt pobije, no nikt nie jest mną, nie? No nikt nie jest mną, mojej legendy nikt nie pobije. Żaden raczej streamer, nie ma streamera, który jest tak dobry jak ja. Akurat ja to jestem wyjątkiem, ale mogą spróbować, nie? No ale nikt nie jest mną, no nie oszukujmy się, no. Nie oszukujmy się. MG to może kurwa jedynie taka geja pobić i loda mu zrobić.
Nie, bo tam czekolada mi się tam rozlała, nie?
Co ty gadasz?
Ogólnie. Delikatnie. Siema, cześć.
Siema.
Cześć. Piątka? <laughs> Tak? Co?
Tak jak chcesz się przywitać, to ja nie wiem, czy nie wrócić się w drugą stronę.
Aha, okej. To był Joseph? Nie, to nie był Joseph, to był jakiś widz w ogóle, widz mnie wysnajpił. Biegł tutaj do mnie, podbiegł teraz.
Właśnie widziałam, że z kimś gadałeś.
Mocno, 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 no.
Kurwa, wszystko wie. Buziak. <laughs>
Nie, <laughs> nie chciałem, to już nie będzie. Ja bym zjadł jeszcze, bo rozgłodniałem teraz jeszcze na szybko. Trzeba coś zjeść, no. Ja jestem głodny. Nie wiem, czy ty jesteś głodna, ale ja jestem głodny delikatnie.
Tylko.
Nie wiem gdzie ogólnie, gdzieś szybko coś piszę. Gdzieś blisko.
Siemanko w ogóle wszystkim, bo jeszcze nie przywitałam. Siema Natalia, siema wszystkim.
Dam tu może ten będzie. Nie, bo to... Fajna suczka ta ziom. <laughs> To jest suczka w ogóle, to jest...
<laughs> Ja. Wy jesteście mocni.
To jest, nie?
Piątka, no widzicie, ile on ma kultury?
Gdzie to takie przystojny? Właśnie jestem zmielony po afterze, nie? Ja mam takie suche usta w ogóle. Jestem zmielony.
No. Stary, no jak ty...
Mupu, kurwa.
Alan.
Wiem, tylko ja specjalnie mu naprzeciwko, nie?
<laughs> Ja pierdolę. Ja go zawsze tutaj, zawsze w tym miejscu go spotykam.
<laughs> Ale nic, idę coś zjeść.
Siema.
Jak tam? Co?
Co na randkę?
Idziemy na mini randkę. Mini randka. Trzyma się Lanik, co? I wiesz, wolałem lepiej wygrać, ale moim zdaniem tak wygrywałem. Ale dużo ludzi pisze, że to przegrywałem tę walkę, bo ja tam jeszcze ten MMA ciągle go obalałem, ale moim zdaniem ja wygrywałem, nie?
Obalać.
Tak. No. No za mało czasu dawałem.
Jak ja obalałem, kurwa, i wiesz, oni nic nie robili, no to też ja wygrałem.
No. Ale moim zdaniem wygrywałem, ale nie wiem, nie wychodzi mi to. Wygrałem, wygrałem. Chuj chodzi. Na razie, cześć.
Hej.
Właśnie, z tymi kajdankami ja też tam gdzieś słyszałem, w ogóle Wardęga o tym gadał.
Właśnie słyszałam też. Ja nie widziałam tego, ale dużo osób mówi, że...
Wardęga mówi coś tam, że no, tak, coś tam gadał o mnie, o mojej walce i mówi, no ta Natalia od Taazego była przypięta kajdankami, ja sobie wpisałem w YouTube'a Natalia kajdanki, bo mnie to zainteresowało. I nic nie znalazłem, więc możesz mi się trochę wytłumaczyć się trochę może jest, nie?
Ale było No bo...
Bo ja sobie wpisałem Natalia kajdanki i
A ja nie mogę za dużo mówić, ale była taka akcja, że mnie gość skuł kajdankami i mnie wyprowadzał.
kręci cię kajdanki?
<laughs> Takie zabawy.
No może chyba zakupię kajdanki. A co, czemu cię skuł w ogóle, tako?
Słucham?
Czemu cię skuł?
Nie mogę ci powiedzieć.
Okej.
Nie mogę ci powiedzieć tego.
A to na teledysku, czy taka po prostu, czy tak dla...
Nie mogę ci powiedzieć.
Okej.
<laughs> Nie to powiem.
Idziemy się widzowie do sklepu erotycznego i kupujemy kajdanki, nie? Niech ona lubi takie zabawy.
Weź ty kurwa nie mów tak głośno, mnie tu ludzie znają.
Kajdankami.
<laughs> Ja tu codziennie jestem. Może sparring.
Sparring z Natalią? Nie, no szkoda Natalii.
<laughs> Nie wiem, czy to trwa. Ja myślę, że już nawet jednej rundy.
Nie moja waga.
<laughs> No ale
No? No?
Bo ktoś zadzwonił i...
O, no, będzie, może być ciężko, no i co piszą, co mówią?
Dobra, że kole jeszcze chcecie.
Co?
Że kole dwa razy.
Nie, ale ogólnie to jest, no okej, bo mogą pisać, że jest bomba nawet, albo takie głupie rzeczy.
Nie jestem prank. Sorry.
Dobra, dobra.
Sorry, nie?
No okej.
Już się zaczyna, nie? Ogólnie, no... Farania tam, wiesz, to wypierdzielają restauracje często, nie?
Jezus, masakra to jest masakra, naprawdę.
To jest... Ja też kiedyś, ja przestałem streamować w ogóle, jak ja się wkręciłem we friki, przestałem streamować, bo oni mi powiedzieli serio, że z mieszkania się mi wyje... To jest takie niby fajne, ale to tak się nie da żyć.
Nie no, ale z mieszkania, no daj spokój, no.
Tak się nieraz nie da żyć, nie?
No. Natalia, Kamil chciał pójść na masaż dla dwojga. Chciałabyś? Poszłabyś? Chciałaś na masaż jaki pójść?
Nie. Ja jakbym chciał masażu, to bym poprosił ją o to, a nie iść do jakiejś obcej kobiety. I to jeszcze za darmo by miała, nie? Jakieś imię.
Aż ten pan spojrzał, widziałeś to?
Nie.
Przeszedł, ty to powiedziałeś, to był
I to było słychać, bo strasznie głos, ja mam strasznie głośny głos, nie?
Podkreślenie Sipek. 5 złotych. Buziaczek za kolację, bo wcześniej nie było widać.
Elo.
Ja zawsze byłam na torach takich, że ten, że nie trzeba było butów. Bo się zaczynało, wiesz, bo jakby zaczynało się, wiesz, dopiero od tamtego momentu, nie?
Tak? Okej. Nieraz na boso można.
Teraz co? Content dla stópkarzy?
Tak.
<laughs> Nie, nie pokazuj.
A chyba, że to... <laughs> Jakie kurwa pipidówy, pato widzowie, nie? Co to jest w ogóle, ja?
To jest bucik.
Ej, to bucik, jak dla dzieci.
Bucik, a nie bucik.
Bucik.
Jezu, dawno tego nie robiłam.
Kurwa, spokój i opanowanie tego zawodnika.
To wiesz.
A ci zeszła, ojejku, a dobrze leciała.
Tak.
<coughs> To możliwe, no.
Nie, znowu.
A, prawie.
Nawet jedna.
Chociaż, ale dwa chociaż było. O masaż? No, że ma masaż, no.
Za długie spodnie mam do tych.
Ten, kto wygra, robi masaż drugiemu. Masaż chyba może być, nie?
<laughs> Nie wiem.
No nie wiem.
A jak to udowodnisz?
Zastanawiam się. Na słowo widzowie zaufają. No to trzeba mocno trochę pierdolnąć.
Nie, nie chciałam moc.
Nie? Zależy, jak lekko to może trochę zejść, nie? Ajajaj.
No, dawaj. O!
A, poszło.
Wow! Dobrze, no.
Oho, ho. Trochę zeszło.
Specjalista, nie? Zobaczymy.
No to na palce.
No, no pokaż, no.
I wbijasz i...
To działa, no.
No przecież w cię.
Wiedziałam. Wiedziałam, że coś wiedzieć.
No słucham?
Wiedziałam, że masz taką wiedzę tajemną.
Coś tam mam wiedzę tajemną.
Tak wiesz, no.
Próbuj, a bo zbiłem, teraz ja.
Ale to już jest twoje. Specjalnie to robi, bo chce masaż zrobić. Jezu, jakie wykroki on tu robi.
No tutaj.
Oho. Na pewno. Dobra, jak to było? Powiedz jeszcze raz.
Palce masz źle.
No dobrze. Tam taki
O, teraz masz dobrze. No, okej. Teraz się rozpędzasz? No.
Jak to?
Teraz się rozpędzasz? A nie, stój, w ogóle. Tak o masz ten. Ogólnie. Tam. Tak o chyba.
No.
I teraz. I pchasz, i bardziej po ziemi pchaj.
No dobra. Nie, ja tak nie mam kontroli nad tą kulą.
No tam, no.
Ja wolę po swojemu.
No niestety, ale to nic. Spróbuj jeszcze raz.
To ma mówię, tak?
Patrz, patrz, tak?
Jak to zrobisz?
No bez kuli tam.
Ty klękasz, tak?
No tak, no. Do kuli się klęka, nie?
Ja tak tak robię.
No tak, delikatnie, wiesz.
Ja tak nie mogę zrobić.
No wiem, że to jest...
Ja pierdolę.
To nie musi być idealne, a nie musi...
Ty mnie teraz zestresowałeś.
Nie musi idealnie. Nie musi idealnie. O!
No tak, całkiem. Jezus, no jak mnie się nauczy, słuchajcie.
O, też lepiej. Było tak, było idealnie. To najlepszy rzut twój. Kręcisz mnie, ale sexy. <laughs> Tak sexy rzuciłaś. To jest jedna runda.
Jeszcze jedna? Nie. Natalia, pomyśl sobie, jak Tazi trafia w takiej odległości, co może zrobić z 3 centymetrów. <laughs> Jezu. Ale wy jesteście tulejarzy, co?
Oj, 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 kurczę.
Fajną masz do tkaninja.
O, miło.
Dzięki. <laughs> To chyba do mnie była, nie do ciebie.
Miło.
<laughs> Natalko, trzymałaś kciuki za walkę? No oczywiście. Ja tam przyjechałam, a słuchajcie, do Częstochowy specjalnie dla Kamilka. I mu kibicowałam.
Idzie ten mistrz. No. Co będzie? Tylko jeden został. Wow, Kamil. Masz talent.
Ale to zajebisty, ja wiem. Po chuj MMA. No, za kręgle się zabrać. Fame ma kręgle. Trzeba zrobić.
Nagrywasz?
Cicho, no zamknij się.
Nie mów tak.
No bo z policji jesteście co?
Na pewno tak chcesz?
No, teraz coś nie wiem, teraz coś nie wiem, teraz coś nie wiem.
No nie, przestaw, przestaw.
Teraz chciałem, ale teraz to już zepsułaś wszystko, nie?
Przepraszam. Przepraszam.
No.
Ja się nie chciałam.
No, chciałem, teraz to zrobiłem, spoko, wybaczam ci, nie?
Przepraszam, no ale tak. Ja bym tak nie stanęła po prostu.
No wiem, że ty byś nie stanęła. On jak tak szybko mówi, to się stresuje.
Tak?
Nie wiem.
Kamil, nie stresuj się, spokojnie.
No dalej mnie tak stresuje, że nie wiem.
Nie, właśnie ja tak wiesz.
Pierwszy raz obcuję z kobietą, wiecie, taką piękną, wiecie, ciężko jest.
No to na pewno, Kamil, weź. <laughs> Nikt to i tak nie wierzy.
Kamil, no weź przestań!
Kamil, no, nikt nie wierzy i tak.
Oj.
A, czekaj.
Ten wypadł. Mam furę, co sobie kupić? No to CLE Mercedes. To wam mogę pokazać.
Nie wiem.
Jakieś małe zdjęcia są, czemu takie małe zdjęcia są? Czemu takie małe zdjęcia? No takie coś widzicie, takie coś widzowie. Jest sobie zajebisty, papa widzowie. I pewnie jutro się też odpalam, nie?
Narka.
Papa.
<laughs> Pa.